Trwa modernizacja ulicy Maneżowej oraz ósmego Pułku Artylerii Lekkiej na osiedlu Wyszogrodzka. Bardziej zaawansowane prace toczą się na Maneżowej. Kanalizacja deszczowa, wodociąg i jezdnia w tym miejscu są już prawie gotowe. Aktualnie wzdłuż tej drogi powstają krawężniki, obrzeża, chodniki i zatoki postojowe. Na drugiej z ulic, w pobliżu siedziby sądu rejonowego, wykonawca prowadzi roboty związane z wykonaniem podbudowy nawierzchni jezdni i chodników, a także ustawia krawężniki i obrzeża. Całość ma być gotowa do końca kwietnia i będzie kosztowała cztery miliony dwieście tysięcy złotych. Nowości w szkole podstawowej numer sześć. W placówce przy ulicy pierwszego Maja modernizację przeszła sala gimnastyczna oraz zabytkowy budynek szkoły. Efekty prac dziennikarze obejrzeli podczas konferencji prasowej. Sala gimnastyczna zyskała między innymi nowy dach, sufit, instalację elektryczną i centralnego ogrzewania. Zmienił się układ okien, zamontowano nowe drzwi, a parkiet został wycyklinowany i polakierowany. Zupełnie nowe jest wyposażenie sali, takie jak tablice do koszykówki czy drabinki.
Sala gimnastyczna to nie jest tylko miejsce ćwiczeń, ale też miejsce spotkań, miejsce wielu imprez, miejsce konkursów, miejsce spotykania się społeczności lokalnej. Dlatego na pewno dla nas to jest naprawdę wielka jakość i wielka sprawa.
Prace były prowadzone także w zabytkowym budynku szkoły.
Tutaj z jednej strony zrealizowaliśmy izolację fundamentów, tak żeby woda nie przenikała do piwnic. Z drugiej strony zadbaliśmy również o remont dachu. Przed nami jeszcze remont elewacji, a także w perspektywie kolejnych lat również remont zaplecza kuchennego oraz niektórych sal, w tym świetlicy.
Modernizacja w szóstce kosztowała w sumie ponad dwa i pół miliona złotych.